Wiele razy w życiu zadawano mi pytanie, jak to się stało, że zostałem księdzem. To nie jest łatwa odpowiedź, bo każde powołanie jest jakąś tajemnicą. Tajemnicą jest to, że jesteśmy Polakami, że chodzimy po tej ziemi w trzecim tysiącleciu, że jesteśmy albo sangwinikami, albo cholerykami. Tak naprawdę trzeba się zadziwiać tajemnicami własnego życia. Podobnie jest z tajemnicą powołania. Z tyłu mam taki skrót C S M A, a z przodu dwie literki z kropką. C S M A oznacza Congregatio Sanctis Michaelis Archangeli, czyli Zgromadzenie Świętego Michała Archanioła, a K S z kropką to wiadomo, że oznacza ksiądz. Ale po śmierci to ten skrót niewiele będzie znaczył, bo wszyscy mamy równo S P z kropką, czyli świętej pamięci. Pochodzę z Torunia, mam brata, urodziłem się w takiej dobrej katolickiej rodzinie. Jak byłem małym chłopcem, to bawiłem się w księdza. Brat był ministrantem, a ja ubierałem kapę albo narzutę i jakbym odprawiał mszę świętą. Czyli powtarzałem to, co widziałem w kościele przy ołtarzu. Potem opatrzność sprawiła, że trafiłem do ruchu Światło Życie i rodzice musieli się przyprowadzić z większego mieszkania na mniejsze. Miałem bardzo pobożną babcię, która mnie często mobilizowała do modlitwy. Pamiętam, jak klękaliśmy na kolanach, to było z siedem osiem minut modlitwy. Jak na dziecko to było dużo. Kolana mnie bolały, ale babcia zawsze mówiła, prosto musisz klęknąć, bo rozmawiamy z Panem Bogiem. I te niektóre modlitwy zostały mi do dzisiaj. Jestem wdzięczny mojej babci. Kiedy znalazłem się w nowej parafii, obok mnie mieszkał kolega, zaprzyjaźniliśmy się, a jego siostra była siostrą zakonną, michalitką, a cała parafia nosiła imię parafia Świętego Michała Archanioła. I tam pracowali księża michalici. Bardzo zaimponowali mi swoją postawą. Przede wszystkim takim duchem otwarcia na dzieci i młodzież. Sami chodzili po parafii, grali z nami w piłkę, odwiedzali po domach, organizowali różnego rodzaju aktywności. Na tamte czasy było coś wielkiego.
Zastanawiałem się, którędy iść w życiu, ale jak Pan Bóg kogoś powołuje, to daje mu znać. Taka prawda nowego życia w ruchu oazowym brzmi: Bóg cię kocha i ma dla ciebie wspaniały plan. I nasze powołanie to jest taki najlepszy plan dla nas, na nasze życie. Kiedy byłem w średniej szkole, ta myśl, żeby może zostać księdzem, jakoś odzywała się w moim sercu. Widocznie Pan Jezus tak mnie wzywał, ale nie wiedziałem, czy pójść do diecezji pelplińskiej, bo Toruń się znajdował na tym terenie, czy do Michalitów. Szukałem jakiegoś światła, ostatecznie zostałem Michalitą. Pochodziłem z Torunia, więc to takie miasto, a nowicjat w Pawlikowicach koło Wieliczki. No i ciężkie życie. W domu trochę byłem może wypieszczony. Mama o mnie dbała, tata zresztą też. Miałem mięciutkie paluszki, a w nowicjacie trzeba było ciężko pracować. Pole, opieka nad bydłem, karmienie świń, pracę na budowie. Mm, ciężka robota. Wydawało mi się, że to nie dla mnie, no co ja tu robię, ale coś mnie trzymało wewnętrznie. I nigdy nie żałowałem takiej szkoły życia, bo potem to mi pomagało się przełamywać w sytuacjach trudnych, kiedy musiałem robić coś, co mi zupełnie nie leżało. To była taka szkoła hartowania charakteru i pamiętam, jak jeden z kolegów mówi mi: wiesz, jak, myśl, jak masz trudny dzień, to zawsze miej jakąś dobrą intencję. Więc proponowałem sobie taki kalendarz, na trzydzieści dni robiłem wytyczne, dawałem różne intencje, różne osoby, sprawy i nieraz no, byłem, miałem bardzo ciężki dzień. Zimno, głodno. Na kolacji to jedliśmy tylko chleb z margaryną. Ser to się w ogóle rzadko pojawiał. Mięso raz na tydzień, kiełbasa tylko od święta. Zimno w pokojach. Myszy biegały. osiemnaście myszy w sezonie można było złapać do tej pułapki. Ale wtedy, kiedy miałem trudny dzień, to przypominało mi się, jaką miałem intencję. A to za wujka alkoholika, a widocznie tego potrzebuję. I tak minął nowicjat, złożyłem pierwsze śluby zakonne. Potem pracowałem jako wychowawca w niższym seminarium duchownym. Przez sześć lat uczęszczałem do seminarium w Krakowie, seminarium zakonne, międzyzakonne, dlatego też no, poznałem wielu wspaniałych kolegów z różnych zgromadzeń. Dzisiaj jak się spotykamy, to nie tylko wspominamy wspólnie zdawane egzaminy, ale to, co się wtedy działo. Nigdy nie miałem wątpliwości, że nie mam powołania, że może się pomyliłem. Dlatego bardzo szybko złożyłem wieczyste śluby zakonne, czyli takie na całe życie, już po trzecim roku studiów.
Nigdy nie żałowałem, że jestem michalitą, że mam to C S M A z tyłu. Na początku świętego Michała znałem tak tylko trochę, a dopiero potem on jakby się dał mi poznać, a jeszcze przez to, że przełożeni zlecili mi opiekę nad rycerzami świętego Michała, że zrobili mnie redaktorem czasopisma Któż jak Bóg o świętym Michale i o aniołach. Zacząłem prowadzić pielgrzymki na Górę Objawień, do groty na Gargano. To dopiero odkryłem, jakiego wielkiego mam patrona, jakiego wielkiego my mamy patrona i ile jako ksiądz mogę dać innym świętego Michała, czcząc i opowiadając o nim, prowadząc ich do tego, żeby sami go poznali, żeby doświadczyli jego opieki, mocy, niezwykłej asystencji. Uważam za to za wielką łaskę w moim życiu. Kiedy po święceniach pracowałem przez rok w Krośnie, to już po tym roku po raz pierwszy pojechałem na rekolekcje, nie tylko dla młodzieży, bo się uczy religii, to z młodzieżą jest wiele do czynienia, ale, ale z dorosłymi. I tak jest do dzisiaj. Ta posługa słowa to jest źródło też wielkiej radości, bo wiara rodzi się ze słuchania. Jak sam mówię, to wiem, że to i też mnie jakoś dotyka, mobilizuje, nawraca. Chyba to jest największa radość. Nie to, że znam Jezusa, ale że mogę Go głosić, o Nim opowiadać. Moi przełożeni na cztery lata umieścili mnie w klasztorze sióstr Matki Bożej Miłosierdzia. To Pan Bóg to uczynił, oczywiście nimi się posługując. Wtedy pamiętam, studiowałem psychologię, ale też byłem kapelanem sióstr i siostry mnie prosiły o różnego rodzaju konferencje, kazania. Brałem udział też w pielgrzymce na beatyfikację świętej siostry Faustyny i ta duchowość miłosierdzia stała mi się bliska, jakby Pan Jezus wtedy rzeźbił moje serce. Zawsze mówię, że mam jednego brata i jedną siostrę. Mój brat rodzony ma na imię Marek, a, a moja siostra to Faustyna, święta Faustyna Kowalska. I po jakimś czasie też przyszło takie zapotrzebowanie na głoszenie przesłania o miłosierdziu Bożym w krajach anglojęzycznych. A podłożem właśnie był ten pobyt u sióstr przez cztery lata. Dlatego nieraz wyjeżdżam do krajów języka angielskiego, do Stanów Zjednoczonych. Byłem tam blisko dwadzieścia razy, cztery razy na Hawajach, pięć razy w Australii, w Papui Nowej Gwinei, Anglia, Szkocja, Trinidad, Tobago i tak dalej.
Można mi pozazdrościć, no ale ja tak sobie myślę, no Pan Jezus powiedział, stokroć tyle otrzymacie. Jeżeli zostawiasz jeden dom, to dostaniesz sto razy tyle. I, i nieraz ktoś mówi, a tak daleko lecisz na obczyznę. Mówi, ja się tam czuję jak w domu. Dla mnie Kościół jest domem, każda parafia. W moim życiu dużą rolę odegrało też takie doświadczenie duchowe, które miało miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Wtedy prowadziłem rekolekcje oazowe i akurat byliśmy na trzecim stopniu w Przemyślu. Zaprosiłem tam sporą grupę taką animatorów, ludzi uformowanych. Mieliśmy blisko osiemdziesięciu uczestników, spaliśmy w takich pionierskich warunkach, podłoga, ale materace. I tak mi się wydawało, że, że wszystko jest dobrze, ale no ciężko te rekolekcje przebiegały. Niemniej codziennie zapraszaliśmy ludzi z różnych ruchów, bo, tak, bo taka jest specyfika rekolekcji oazowych trzeciego stopnia. I kiedyś przyszedł taki ksiądz karmelita, Jan Krawczyk, ojciec Jan Ewangelista, z grupą osób właśnie z Odnowy w Duchu Świętym. Zaprosiłem ich, bo akurat był taki dzień, kiedy potrzebowałem kogoś, żeby poopowiadał o odnowie w Duchu Świętym. Mieliśmy takie spotkanie w piwnicy, bo wtedy tam była ta salka. I oni weszli i, i zamiast opowiadać, to zaczęli się modlić. Na początku tak patrzyłem na zegarek, bo czas leci, a oni zaczęli się modlić. Tak spontanicznie przywoływać Ducha Świętego, modlić się do Pana Jezusa. I w czasie tej modlitwy nagle nastąpiło jakieś niezwykłe przyjście Pana Jezusa. Ludzie zaczęli płakać. Dziewczyna, która miała niedowład ręki, tę rękę wyprostowała. To trwało no, około godziny. Mnie to tak zewnętrznie w ogóle nie, nie dotknęło. Ja nic nie czułem takiego, co czuli inni. Ale wiedziałem, że jest to no, niezwykłe. Potem pożegnaliśmy się z tą wspólnotą, ale następnego dnia nagle mi zaczęły wyskakiwać fragmenty Pisma Świętego, czy też pewne teksty psalmu. Nie mogłem spać w nocy, bo serce się modliło i zacząłem czytać różne mądre książki i stwierdziłem, że to, co, czego doświadczyliśmy wtedy, to było wylanie Ducha Świętego, czyli popularnie mówiąc chrzest w Duchu Świętym.
O dziwo, następnego dnia, kiedy pojechaliśmy na Dzień Wspólnoty, to już nikt się nie kłócił, nie było żadnych sporów, a jak przyszło do świadectwa, to cała kolejka się ustawiła i wszyscy opowiadali o świadectwie ostatniego wieczoru. I wiem teraz, że jako ksiądz, to tylko ksiądz charyzmatyk zrozumie drugiego charyzmatyka, bo musi mieć to samo doświadczenie. To spowodowało, że wiem, że to jest jeden z największych darów, jaki możemy otrzymać. Dlatego gdziekolwiek jadę na rekolekcję czy misję, to zawsze umieszczam w programie modlitwa o wylanie Ducha Świętego. Zawsze, nawet jeśli ona trwa bardzo krótko. Nasz założyciel bardzo mocno, ksiądz Markiewicz, kazał swoim wychowankom, aby codziennie modlili się o wytrwanie w powołaniu. Codziennie. To, że wytrwam do jutra, to jest łaską. Dlatego, że, że diabeł strasznie nie lubi księży, nienawidzi ich. Proszę Pana Boga, żebym wytrwał do końca na drodze powołania, żebym był świętym kapłanem, bo wiem, że tylko tacy ostatecznie mogą być dobrymi narzędziami w ręku Pana Boga. Jako ksiądz spotykam się z różnymi ludźmi. W ogóle lubię przebywać z ludźmi świeckimi. Między innymi duszpasterzowałem, trochę duszpasterzuję takiemu środowisku żużlowców.
Zapraszamy na mecze żużlowe. Get well, mistrz, mistrz, get well, Toruń.
Tam nie ma niewierzących, bo oni uprawiają ekstremalny sport i wiedzą, co ryzykują wyjeżdżając na tor. Nie jeden z nich się żegna, ma wizerunki świętych na kasku, na kombinezonie. Ale też spotykałem tam ludzi, którzy nie są ochrzczeni, bo, bo są obcokrajowcami. W Polsce jeżdżą Anglicy, Australijczycy, Szwedzi, Duńczycy, Rosjanie. I o dziwo oni zawsze są chętni do dialogu. Jak widzą takiego człowieka w koloratce, to tam się przywitają. Co niektórzy proszą, żeby ich też tam dotknąć, żeby mu docyk wodą święconą poświęcić, bo to nie zaszkodzi. Nie boją się księdza, a wręcz jakby no może podświadomie wyczuwają, że, no, że to może być dla nich źródłem jakiejś dodatkowej łaski i siły. To, że przez te ręce Pan Bóg może im coś przekazać. I to też uczy mnie takiej szerokości spojrzenia, bo pamiętam taką wizytę w pewnym domu w Australii i y, też tam byli żużlowcy już nie jeżdżący.
I żona jednego z nich mówi, że ona pierwszy raz w życiu w ogóle widzi księdza tak na żywo, że siedzi obok niego, że jedyny obraz księdza, jaki miała, to nieraz coś tam z internetu. Cała rodzina była niewierząca, nam powiedzenie zwróć się do Pana Boga to w ogóle nie istniało, bo oni nigdy nie słyszeli o Chrystusie. Ale wiem, że jest to zawsze taka okazja, żeby coś przemycić, coś powiedzieć w takim dobrym tego słowa znaczeniu, bo ten element ludzki jest bardzo ważny też w kapłaństwie, że spotykam się jak człowiek z człowiekiem, prawda? Pogram w szachy z tobą, pójdziemy na tenisa, popływamy na basenie, a po pięciu spotkaniach ktoś powie, a teraz powiedz mi o tym, o tym, dla którego nosisz tą koloratkę. Ukrywałem to, że wybieram się do seminarium duchownego z różnych powodów. Między innymi dlatego, że chciałem zdać maturę, a wtedy był czas komunistyczny, takie pokolenie niepokornych, co doprowadziliśmy w piątym liceum ogólnokształcącym w Toruniu, że krzyż zawisł na ścianie. Potem ten krzyż zdjęli, w nocy było włamanie do szkoły i moi koledzy wymalowali go na ścianie. Daliśmy ogłoszenie o modlitwie Anioł Pański w różnych miejscach, na drzwiach szkoły i na dużej przerwie odmawialiśmy Anioł Pański w parku. Pan dyrektor, który był zawziętym komunistą i ateistą, się zdenerwował, zrobił prześladowanie. Można powiedzieć, jedna dziewczyna z tego powodu nie zdała matury. Niemniej, kiedy powiedziałem rodzicom, no to byli szczęśliwi, chociaż mama, no jak to mama, chce każde dziecko mieć w domu. Jako ksiądz wiem, że muszę być podłączony do Chrystusa, trzymać się świętego Michała, który jest moją obroną i, i szukać wartościowych ludzi. Pan Bóg, w którego wierzę, jest kochającym Bogiem. Ja nieustannie doświadczam Jego miłości. Nigdy w życiu nie miałem do Niego jakiegoś żalu, pretensji, bo widziałem, jak tym życiem kieruje, jak potrafi wyreżyserować nawet najtrudniejsze sytuacje. Byłem świadkiem nieraz wielu ciężkich wydarzeń, umierali najbliżsi, widziałem, jak się modliłem i nie było owocu tego, ale wewnętrznie miałem jakiś taki pokój i przekonanie, że, że Jezus mówi, ja jestem Panem, do mnie należy ostatnie słowo.
Dla mnie Bóg jest kochającym Bogiem i, i takiego chcę go głosić, że nie przestanie kochać człowieka, nawet gdy on zrobi wszystko, że, żeby, żeby Pan Bóg to uczynił. Ta jego miłość nie zależy od tego, że jutro będę lepszy. Chcę być lepszy, chcę nie zawieść mojego Pana, ale wiem, że jak będę gorszy, to On się ode mnie nie odwróci, a jak będę lepszy, to nie znaczy, że mnie będzie bardziej kochał. Że był, jest i będzie miłością, że ta miłość jest, jest niezmienna, stała. I tylko wiem, że przy takim Panu Bogu człowiek jest w stanie zmienić swoje życie, bo nie tylko, że go pozna, ale ma moc do tego. Czasami ludzie mnie pytają, czy widziałem anioła, skoro jestem ekspertem od aniołów. No, jestem ekspertem, bo się naczytałem. Prawda? Moja wiedza ekspercka płynie z tego, że czytam książki, dobre opracowania. No i też proszę nieraz, święty Michale, weź mi powiedz coś nowego o sobie. Objaw mi się jakoś, no przecież nie będę ciągle tego samego opowiadał, bo już mnie przestaną zapraszać. Nie miałem nigdy wizji anioła, chociaż może bym chciał, ale po jakimś czasie stwierdziłem, że niekoniecznie. Bo błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli, i są takie nieraz przestrogi, że jak ktoś zobaczy anioła, to potem już pewne rzeczy go w ogóle nie interesują. To tak jak zobaczy słońce, no to już świeca nie ma większego znaczenia. I dlatego Pan Bóg też nie tylko się objawia, ale i się ukrywa. Dla mnie aniołowie są jak tlen. Prawda? Jak się rano obudzę, to już mój anioł stróż jakoś mi się przypomina, ale to w taki sposób, że no, nie wiem, jakbym nie powiedział modlitwy do niego, no to, no to tak jakbym czegoś zapomniał, jakbym nago chodził. Jak poszedłem do Michalitów, to dobrze nie wiedziałem o, o aniołach. Wszystko zacząłem się uczyć od zera. Jakby święty Michał mówi, no teraz jesteś u mnie, to ja cię teraz tu uformuję. Trochę ludzie mnie też do tego przynosi, przymusili, bo jak zacząłem jeździć po, po świecie, no to mówią, a ty głosisz o miłosierdziu Bożym, no to powiedz nam coś o aniołach, skoro jesteś ze zgromadzenia świętego Michała Archanioła. To między innymi spowodowało, że stworzyliśmy takie pismo anglojęzyczne. The Angels Messengers from a Loving God. Aniołowie posłańcy od kochającego Boga. Kiedyś jak pojechałem na Gargano, wróciłem i pomyślałem, że może, może by zrobić w Polsce taką peregrynację figury. To święty Michał jakby sam podpowiedział to. Ale nie na zasadzie objawienia, tylko jakiegoś natchnienia, intuicji duchowej, bo jak, jak Pan Bóg chce coś przekazać, to się nie musi objawiać. On ma swoje sposoby, żeby do człowieka przemówić, tak jak Augustynowi mówi, otwórz i czytaj.
Prawda? I otworzył to i to była przemiana do jego życia. I wtedy zobaczyłem, jak, na jaką to jest skalę. Te tysiące, miliony ludzi, którzy zaczęli przyjmować szkaplerz, którzy przyjmowali świętego Michała, jakie z tego było namaszczenie. Kiedy organizujemy rekolekcje anielskie, jest ogromna liczba chętnych i nikomu to się nie znudziło. Podobnie z pielgrzymkami. Zobaczyłem, że to jest wielka sprawa. A ja jako ksiądz to się czuję szczęśliwy i radosny, że Pan Bóg się mną posłużył. Nie wiem jak długo, bo jutro mogę stanąć przed, przed majestatem Bożym, ale cieszę się każdą chwilą i dlatego wiem, że każdego Pan Bóg potrzebuje, że tutaj nie ma przypadków i nikt nie jest jakimś bublem czy, czy obiektem z przeceny. Po czterech latach pobytu u sióstr, kiedy skończyłem studia na U K S W na psychologii, poszedłem do pracy do seminarium duchownego. Byłem prefektem kleryków. A potem po trzech latach tutaj trafiłem do Marek, do domu generalnego i w dwutysięcznym roku zadzwoniła do mnie siostra Donata, takie ma imię, z Żytniej, z tam gdzie przebywała i, i mówi: Father, jest dla ciebie robota. A ja mówię: jaka robota? Ty jak byłeś u nas, to się uczyłeś angielskiego, pojechałeś też na kurs, na zastępstwo do Anglii. Nie tak dawno zwrócili się do nas świeccy apostołowie Miłosierdzia Bożego z Australii, że szukają księdza, który by poleciał tam poprowadzić nowennę przed świętem Miłosierdzia. No i pomyśleliśmy, że, że ty byś się nadawał. Ja mówię, no muszę się zastanowić, bo to poważna sprawa. No to się zastanów, ja im podam twój numer, to wtedy zadzwonię. No i wróciłem do siebie, do Marek, tak trochę się pozastanawiałem, no i czekam na ten telefon. No bo tak pomyślałem, to ja w życiu nic takiego nie mówiłem, angielski znałem w takim stopniu podstawowym, no ale Australia, miś koala, kangury, why not, raj na ziemi. Połowa pewnie by zazdrościła takiej oferty. No i oni zadzwonili, powiedzieli, o co im chodzi. Ja mówię, proszę o dwadzieścia cztery godziny, porozmawiam z przełożonym, bo wola Boża się objawi przez przełożonego. I poszedłem do ówczesnego ojca generała, nazywał się ksiądz Kazimierz Tomaszewski. No i mówię, i on tak się zastanawia, mówi, no niech ksiądz spróbuje, niech ksiądz spróbuje.
To i to wymagało ode mnie olbrzymiej pracy, bo musiałem przygotować od zera dziewięć takich uczciwych konferencji, potem jeszcze dziewięć homilii. Potem jak byłem gdzieś, to mówili, a Father, byłeś tam, to może byś tam poleciał, tam poleciał. I się stworzył taki łańcuch. Można powiedzieć, że miałem takie lata, że siedemdziesiąt lotów miałem w roku. Spędzałem w samolocie no, no w siedemdziesięciu lotach, z tym, że też były też to przesiadki. Kiedyś, no to na początku to było też trochę takie atrakcyjne turystycznie, ale teraz jak leciałem piąty raz do Australii, czy dwudziesty do Stanów, no to już traktowałem to jako tylko podróż misyjną, bez już takich atrakcji. Niemniej to jakby Pan Bóg pozwolił mi poznać wiele świata i to nie tyle pod kątem atrakcji turystycznych, bo na to nie, nie zawsze jest też czas, ale przede wszystkim doświadczenia ludzi, ich wiary i, i to też jakoś rozszerza horyzonty, żeby nie myśleć tak tylko po polsku, że jednak jest wielkie bogactwo w świecie i Pan Bóg jakby no ma, ma, ma swoje plany i nieraz mnie zaskoczył, jeszcze nie wiem, czym mnie zaskoczy, ciągle mnie zaskakuje. Dziękuję Panu za powołanie i każdemu życzę, żeby miał taką łaskę, bo to szczególna bliskość Jezusa, a zarazem to, że człowiek się czuje Panu Bogu potrzebny. Tu nie ma bezrobocia, nie ma emerytury. Zawsze będzie ktoś, za kogo możesz się pomodlić, jako ksiądz brewiarzem, kogo trzeba rozgrzeszyć, udzielić Komunii Świętej, wysłuchać czy nakarmić dobrą nowiną. Któż jak Bóg?